Kto to tutaj przyszedł? Kto to tutaj przyszedł? No kto? Mój kochany kotek. Przyszedł do panci, która leży na podłodze, bo ją zwalił. Kotek mnie zwalił? Kotek mnie zwalił. Kotek mnie zwalił, tak. Piękny, tak przyszedł, pięknie. Mm, Kituś. Kocham cię, chodź tu. Chodź się przytulić. Piękny jesteś, wiesz, piękna, sorki. Oj, tak, dupa do góry, tak, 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 od razu tak. No zobacz, jakaś piękna jesteś. Piękna. A nie odwrócaj się. Piękna jesteś, naprawdę. Piękna. Co jesz, Kituś? Co jesz? Swoje mokre jesz, a nie zjadłaś. Miałaś zjeść wczoraj. Wiesz? Tu masz takie... Co to jest? Jakieś picki masz. Kituś. Kituś. Wiesz, że cię nagrywają? Tak, Kituś, nagrywają cię. A byłaś grzeczna, jak pozwoliłam widzom ciebie nag- nagrywać, żeby cię popilnowali? Bo ja musiałam załatwić jedną rzecz. Grzeczna byłaś? Grzeczna byłaś, moja kocico. Piękna. O nie, nie, Kitka, tam nie, tam nie wolno, nie wolno. Tam nie wolno, nie wolno. Nie, odsuń się od tej torby. Boże, ja wstać nie mogę, ja tutaj będę leżeć, leżeć. Kitka, co mam dzisiaj porobić? Nie, nudzi mi się, nie mam z kim pograć. Zostaw tą torbę, nie wyjeżdżamy. Zostaw! Wyjechaliśmy do Łodzi, znaczy do Gdańska. W wakacje z tobą. Już ci wystarczy podróż. Tu jest moje łóżko. Tu zwaliła mnie. Poszłam na to, czyli na jej łóżko. Zwaliła mnie, muszę leżeć na podłodze. Poszłam na górę. Pomyślałam, poszł, pójdę na górę. Zwaliła mnie prawie. Pchała. No to pójdę na podłogę. I leży na mnie, leżała. Co ty tam robisz, Kitka? Myjesz się? Dobra, to ja cię nie nagrywam. Chociaż wygodnie, tylko potrzebuję jakiś kocyk, kocyk i kocyk. Jakieś kocyki potrzebuję. To śpiąca jestem. Muszę spać. Pójdę chyba spać. Albo nie.
A, i piszcie pod tym filmem, e, ki, bo robię, będę robiła Q and A z moją B F F i będziemy tam odpowiadać na pytania, więc możecie mi ten, tam, tutaj pod tym filmikiem możecie mi pisać. Kitka, co ty tam robisz? Ja tam się bawiłam. Co ty tam robisz? Ła moje, ła moje plecy, ała, ale bolało. Kitka. Kitka, pomóż mi. Kitka, pomóż mi. Pomóż. Pomóż mi, bo ja się zaraz przewalę. I tak się już przewaliłam. Co tam mamy? O, tam są te moje pikselki u góry. No połowa, nie widać blue, bo blue jest tam. No chodź tu. Idę po kocyk, dobra. To ja na razie... A, i dobra, a kto chce ze mną zagrać, niech y, tutaj napisze. Niech napisze Kituś. E, jak ktoś napisze Kituś, to chce ze mną zagrać. To na razie, pa!